Metro!
2033 jest to gra oparta na powieści rosyjskiego pisarza Dmitriego Głuchowskiego. Jest wojna nuklearna, w wyniku której powstaje apokalipsa. No a jak jest apokalipsa, to chyba oczywiste, że muszą się tutaj znajdować różnego rodzaju pojebane potwory. Ta wersja gry została wydana 26 sierpnia 2014 roku przez ukraińskie studio 4A Games i zawiera 49 osiągnięć. Wcielamy się w Artema, który wraz ze swoim ziomkiem młynarzem próbują wyjść na zewnątrz. Już po wyjściu na powierzchnię od razu zostają zaatakowani przez mutanty zwane nosalisami i Artem niemalże zostaje rozjechany przez samochód. To masz hajto, to ty?
Jebłem babę na pasa.
Otaczają nas nosalisy, przylotują kurwa demony i to jest koniec historii. Dostajemy tu osiągnięcie za przejście gry.
Really, nigga?
8 dni przed tymi wydarzeniami Artem bombował Chile. Czekaj, kurwa, co? Chillował bombę w łóżku, przyglądając zdjęcia miejsc, w których prawdopodobnie nigdy nie był. Aż nagle do pokoju wbija jego stary i mówi mu, żeby się nie opierdalał, bo zaraz Hunter wróci z ekspedycji. Przechodzimy przez wąskie korytarze i Pieter otwiera nam drzwi. Ziema bieder. <laughs> Jaka szczena, ty. Chyba robi mewing. Hunter przybył i dał nam zdjęcie Statuy Wolności z Nowego Jorku. Po chwili nosalisy przebiły się nam przez wentylację. Prawdopodobnie dlatego, że poczuły one krew ze szpitala, który jest totalnie obok. Mutanty napadły też zewnętrzny posterunek, więc ruszyliśmy w spowolnionym tempie ich zniszczyć. Niestety trochę za późno tam dotarliśmy. Mogliśmy nie biec w spowolnionym tempie. Hunter nie dość, że wrócił 5 minut temu, to idzie tym razem obczaić, czy jest wszystko git poza naszym terenem. Mówi nam, że jakby nie wrócił do rana, to mamy udać się do stacji Polis i znaleźć gościa o ksywie Młynarz, któremu mamy opowiedzieć mu, co się stało w północnych tunelach. <laughs> Hunter nie wrócił. Kto by się spodziewał? Nikomu nie mówiąc o naszym zobowiązaniu, poszliśmy do zbrojowni po ekwipunek, pożegnaliśmy się z ojcem i ruszyliśmy drezyną do stacji Riga z dwoma ziomkami i jeszcze jakimś randomem. Musieliśmy jechać bocznym tunelem, bo główny był zablokowany. Nasz jeden ziom z drezyny powiedział, że nienawidzi tego tunelu, ale nie powiedział czemu. No ale po chwili jazdy z tyłu pojawiła się jakaś elektryczna kulka czy coś w tym stylu i wszyscy zasnęli. W śnie widzieliśmy Huntera i Gosteczka z NBA.
LeBron James.
A Artem i Gostek z boku obudzili się i w idealnym momencie pojawiły się nosalisy. A, to takie gówno. Ej! Wszyscy bezpiecznie dostali się na stację. <coughs> No prawie wszyscy. Napiliśmy się za nasze zdrowie. Moje zdrowie, skurwysyny. I odszedłem od stołu bez żadnego słowa. Jakiś miejscowy kidos powiedział mi, że szuka mnie jeden gość o imieniu Bourbon i znajduje się on na ulicy Czarnej. Chciał mnie do niego zaprowadzić za jedną sztukę amunicji. Zaraz. I got more important things to do. Samodzielnie odnalazłem Bourbona.
Be humble. Sit down. Be humble. Bitch, sit down. I on powiedział mi, żebym mu pomógł się dostać na stację sucharewską przez tak zwane przeklęte przejście, bo usłyszał, że się nie boimy tego typu rzeczy. W zamian za pójście tam z nim dostaniemy jego kałaszka. Idąc Bourbonem przez zapomniane tunele, napotkaliśmy bandytów i już dobrze nam znanych nosalisów. Natrafiliśmy na cmentarz, z którego jedynym wyjściem była zardzewiała brama. Gdy Bourbon ją otwierał, my doznawaliśmy halucynacji. Ej, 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 ej! Teraz posłuchajcie tego z zamkniętymi oczami. Bourboniarz otworzył tą bramę i trafiliśmy na stację targową, w której nasz kompan nie był za bardzo lubiany. W targowej napiliśmy się z barmanem. Let's get it. Aha. Bro, ale... <laughs> No dobra. I co, już nie wstanie? Chyba nie. Nadal leży. Bourbon spłacił swoje długi i pogadał z typkiem, żeby nas wypuścił na powierzchnię. Tak właśnie trafiliśmy do martwego miasta. Jak już byliśmy na zewnątrz, to zrobiliśmy sobie mały test na zaufanie. Złap mnie! Co za śmieć? Ty chuju! Dobra, spierdalaj. Chęcią pójdę naokoło. Co za pies? Specjalnie mnie nie złapał. Co za kur... Nie ufajcie nikomu. Musiałem iść naokoło do tego Fajfusa Bourbona i podczas podróży do niego widziałem tego zioma. Eś ty. Machu Picchu. I miałem kolejne halucynacje. Nie no, tak naprawdę były tutaj dzieci bawiące się na placu zabaw. I zabiłem jedynego demona. Leży. First one. Jeszcze jeden do osiągnięcia. Udało mi się dostać do Bourbona i po chwili zaatakowali nas wartownicy, czyli kolejny rodzaj mutantów. Na dobitkę przyleciały tu jeszcze demony, ale udało nam się przed nimi uciec. Przechodzimy sobie przez wentylację na kolejną stację. Bourbon wychodzi przez kratę, aby obczaić, czy nie ma przeciwników na zewnątrz. Siema. Aha. Ruszyłem z odsieczą, bo trzeba sobie wybaczać. Ale i tak, gdy dotarłem do pokoju, w którym był nasz kompan, to...
No strzelaj. Aha. Naprawdę. Z sufitu wyszedł gość o imieniu Khan, zaoferował nam pomoc, więc bez zastanowienia ruszyliśmy do kolejnej lokacji. Po 3-godzinnym gameplayu w końcu odblokowałem pierwsze osiągnięcie. Za wytarcie maski 20 razy. W końcu ciemność widzę. Nareszcie pierwsze osiągnięcie, nie? Khan zaprowadził nas do opuszczonego tunelu, w którym działy się dziwne rzeczy. Jakieś odgłosy. Więcej odgłosów. Co? Not your mom. Pociąg widmo. Ja takim codziennie jeżdżę do szkoły. 57 tysięcy kilometrów. Duchy obrońców. I znowu ta elektryczna kulka. Dowiadujemy się, że ta kulka nazywana jest anomalią. Jedziemy drezyną do przeklętej stacji. Tam znajdowali się obrońcy walczący z nosalisami. Pomogliśmy im, wysadzając lewy tunel i śluzę. Spec od rozbiórek. Pan pokazuje nam drogę do arsenału i zostaje ze swoimi ludźmi, bo potrzebują go tutaj. Udałem się do arsenału i okazało się, że jest to stacja komunistów. Byliśmy w lekkiej piździe, ale na szczęście uratował nas przyjaciel Hana, Andrzej Kowal. Dał nam inne ubrania, żeby nas nie rozpoznali i pokazał fajny lifehack na ucieknięcie stąd. Lifehack polegał na wjebaniu się pod wagon i pojechaniu na linię frontu. Na tym etapie zdobyłem dwa achievementy związane z walką. Snajper. Zabij 30 wrogich ludzi strzałem w głowę. Czołg. Zabij 10 wrogów pod rząd, nie odnosząc żadnych ran. Zniszczyłem niemal każdego i już chciałem opuścić lokal, ale za drzwiami znajdowali się kolejni przeciwnicy. Ocalili mnie koledzy Huntera. Powiedziałem im, jaka jest sytuacja i chcieli mnie zaprowadzić do młynarza, abym powiedział mu o Hunterze i o północnej stacji. Jeden ziom został tam, bo miał misję do dokończenia, a Artem i ten drugi pojechali pancerną drezyną na kolejną stację. Po drodze było mega dużo przeciwników i dostałem tu achievement za zabicie 100 ludzi. W końcu się przebił. Wojownik, zabij 100 ludzi. Nice. Przejeżdżaliśmy pomiędzy pociągami i z nich wychodziły nosalisy, które porwały mojego koleżkę. Za tobą. Nie. Co? Nie no, wysadzi się w powietrze. Co to ma znaczyć? Rozbiłem się drezyną i spotkałem grupkę ludzi, którzy czekali na atak mutantów. Lecz zamiast nich powiał wiaterek i wszyscy padli na ziemię. Moment później, gdy wszyscy się obudzili, faktycznie przybyły tutaj nosalisy. O, łowca nosalisów. I znów powiał wiatr i wszyscy od niego dednęli. Jeden gość ostatkiem sił dał nam zadanie, żebym skontaktował się z Polis i nadał wiadomość alarmową. W korytarzu trafiłem na dzieciaka, któremu zmarł wujek. Jakoś zbytnio się tym nie przejął, więc porwałem go i uwięziłem w piwnicy.
Odblokowałem tu osiągnięcie za zabicie 20 skradaczy. Odprowadziłem tak naprawdę tego dzieciaka do jego mamy i musiałem wyjść na powierzchnię, aby dojść do stacji o nazwie Ciemna. Z niej już będzie prosta droga do Polis. Tutaj odblokowałem 4 osiągnięcia. Jest! Inkwizytor. Zabij 2 demony. Znachor. Zużyj 75 apteczek już? Zuży? Strzelec. Zabij 100 wrogów za pomocą ciężkiego ubójnika. Radość rozwałki. Zabij 100 wrogów za pomocą karabinu automatycznego. Dostałem się do tej całej ciemnej stacji i znowu uratował mnie kumpel Huntera. Dał mi broń z tłumikiem i miałem przejść ten etap bezszelestnie. Aha. To znaczy nie było to wymagane, ale no. Dostałem się do niego i w końcu udaliśmy się do Polis. Ej, halo, do Polis miało być. Ej, Marek! A! Na miejscu spotkaliśmy się z młynarzem i powiedzieliśmy mu wszystko, co mieliśmy. Zwołał on radę, żeby dowiedzieć się, czy ludzie z Polis pomogą naszej stacji. Szliśmy do sali posiedzeń, ale są rzeczy ważne i ważniejsze. Let's go. Na Zadarowie. Na zdarowie. Ja pierdolę. Niestety rada odmówiła pomocy naszej stacji. Trochę cwskie zachowanie z ich strony. Ale jest jeszcze jedno wyjście. Stalkerzy znaleźli kilka baz rakietowych w dobrym stanie. Tylko że trzeba je wystrzelić z centrum dowodzenia D6. I nikt nie wie, gdzie to się znajduje. Lecz informacje na ten temat są w bibliotece, w której jest tajne archiwum wojskowe. W środku, jak to w bibliotece, musieli oczywiście znajdować się bibliotekarze.
Come over here and kiss me on my hot mouth. I'm feeling romantical.
Za zabicie jedynego było osiągnięcie. Jest zapalony czytelnik. Bez problemu znaleźliśmy informacje dotyczące D6 i pojechaliśmy do bazy. W bazie pojawił się niespodziewany gość, którym był... Kan? Niestety nie mieliśmy dość czasu na pogawędki, bo czekała nas ostateczna misja. Podczas niej wleciały kolejne osiągnięcia. O, zabij 200 mutantów. Hunter. Zabij 5 ameb. Patolog. Młot na wartowników. Zabij 50 wartowników, okej. Wspinaliśmy się z młynarzem na wieżę. I co? No dobra, ja się wspinałem, ale młynarz doszedł do połowy, więc nie jest aż tak źle. Już prawie na samej górze zdobyłem achievement za zebranie wszystkich notatek, czyli przedmiotów kolekcjonerskich. Let's go. Blogger. Na szczycie postawiliśmy urządzenie naprowadzające i dostaliśmy taką halucynacji.
W halucynacji spotkaliśmy Huntera, postrzeliliśmy czarnego i to był koniec gry.
What did he say?
<laughs> Nie zrozumcie mnie źle, oni tak na nich mówią. I'm not racist. Ocalony 2033. Zabij to, co agresywne. Zostań prawdziwym stalkerem. W taki sposób zamknął się pewien rozdział w życiu Artema. Fajnie, co? Ale zostało jeszcze multum osiągnięć do odblokowania.
Let's get it.
W achievemencie Szybka Ręka nie możemy pozwolić Nostalisom na wyłamanie krat wentylacyjnych w jednym z pierwszych misji. Jest. Szybka ręka. Invisible Man polega na przejściu poziomu linia frontu bez zabijania człowieka. Było to bardzo proste, bo ci ludzie mieli wadę wzroku minus 50 na oboje oczu. Nie ma mnie tu. Ja pierdolę, niesamowite. Nie no. Jakim cudem. Jeb się. Szybko, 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 szybko. Dawaj, dawaj! Kurwa, biegnij! Dawaj, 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 dawaj. Jest! <laughs> Niewidzialny człowiek. Jeps. <laughs> Brygada ratunkowa. Lecz to osiągnięcie sprawiło mi trochę kłopotów, bo tym razem musiałem zabić wszystkich, bez wyjątku. Za pierwszą próbą okazało się, że nie zabiłem wszystkich. Achievement. Za drugą tak samo. No co? I za 57. No nawet nie piję. Kurwiłem się lekko i zobaczyłem poradnik i okazało się, że tu leży jeszcze dwóch rannych. Kolejne kilka achievementów było związanych z walką, które zrobiłem na tym samym poziomie. Oświecony polega na zdobyciu dobrego zakończenia. Tak, ta eksplozja to było złe zakończenie. Żeby odblokować to dobre, musimy wspierać ubogich, dawając im sztuki amunicji, wysłuchiwać do końca NPC-ów i po prostu eksplorować. Podczas tego gameplayu zdobyłem brakujące osiągnięcia. Spartianin 2033. Ale idioto, jest oświecony. Znajdź prawdę. Dziękuję wam za oglądanie. Jeśli chcecie, to zostawcie suba. Jak nie chcecie, to zostawcie suba i polubienie. Ja zawijam. Siemano.